Dzień dobry Państwu, maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jesteśmy w dziale zbiorów regionalnych. Przygotowałem w związku z naszym dzisiejszym spotkaniem trzy książki, które postaram się pokrótce omówić. Dwie stanowią monografie historyczne, natomiast jedna książka dotyczy współczesności. No i chciałbym zacząć od książki, która okaza-, ukazała się w roku ubiegłym, dwa tysiące dwudziestym. Książka z okazji siedemdziesięciopięciolecia Nadleśnictwa Ośno-Lubuskie. Nadleśnictwa, które ma pod sobą dosyć sporą połać terenu, bo ponad osiemnaście tysięcy hektarów. Nadleśnictwo, które znajduje się w zasadzie na terenie dwóch powiatów, obejmuje sześć gmin. Teren bardzo ciekawy, pofałdowany, naznaczony również bogactwem różnych obiektów wchodzących w skład krajobrazu kulturowego. No i tego trudu zebrania różnych informacji z obszaru Nadleśnictwa Ośna Lubuskiego podjął się naukowiec z Lublina, Leszek Zugaj, który spojrzał na ten cały teren z znacznie dalszej perspektywy. Co warto tutaj podkreślić, książka bardzo szczegółowo omawia różne rzeczy dotyczące sfery codziennej nadleśnictwa Ośno-Lubuskie. Tutaj punkt ciężkości, jeśli chodzi o informacje, jest położony na dzieje po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. I Leszek Zugaj podkreśla oczywiście tutaj w przypadku tej książki, że istniało oczywiście szereg różnych źródeł dotyczących dziejów wcześniejszych, jeszcze sprzed drugiej wojny światowej. Niestety zasób szczątkowy tych materiałów spowodował to, że no jest pewna dysproporcja, jeśli chodzi o treść związaną z dziejami do roku czterdziestego piątego i kwestie związane również ze współczesnością. Co tutaj należy podkreślić w przypadku tej książki również, to to, że dostarczono wiele różnych unikatowych zdjęć, dostarczono również wiele ciekawych informacji od samych żyjących współcześnie leśników Nadleśnictwa Ośno-Lubuskie. I to też, co sygnalizuje autor, to fakt, że istnieją bardzo ciekawe wspomnienia dotyczące organizacji jeszcze wcześniejszego nadleśnictwa, nadleśnictwa niemieckiego. Niestety dane te nie zostały zgłębione tutaj na kartach tej całej książki, tutaj też należałoby z tego powodu ubolewać. I co też zwraca uwagę w przypadku tej publikacji, to to, że jest właśnie wiele różnych informacji szczegółowych dotyczących eksploatacji lasów, wyrębów, dotyczących drzewostanu. No niestety mało jest informacji dotyczących różnych obiektów historycznych, a przecież takie na terenie Nadleśnictwa Ośno-Lubuskie się znajdują. No choćby wspomnieć o potężnym obiekcie składnicy amunicyjnej pod Lemierzycami, o której to składnicy wkrótce będzie nam opowiadał pan Piotr Nowicki w ramach naszego spotkania z cyklu Nowa Marchia. Warto też wspomnieć o tym, że w okolicy Ośna Lubuskiego intensywnie rozwijało się wydobycie węgla brunatnego i tutaj niestety też znajdują się w książce zdawkowe informacje na ten temat, a wiele już na ten temat pisała pani doktor Agnieszka Gontaszewska z Uniwersytetu Zielonogórskiego. Warto też wspomnieć o tym, że okolice Ośna to też miejsce, gdzie Niemcy po raz pierwszy fortyfikowały ziemię lubuską w okresie międzywojennym. A miało to miejsce w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym, kiedy to w oparciu o rzekę Ilankę oraz Lenkę zaczęto budować fortyfikację, która miała stanowić przedmoście Kostrzyna oraz Frankfurtu nad Odrą. Powstało pięć stanowisk, które zostały wykryte w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym przez Międzyaliancką Komisję Wojskową. Także jest to też ciekawy epizod, na który warto byłoby tutaj zwrócić uwagę, zwiedzając, również przemieszczając się po terenach Nadleśnictwa Ośno-Lubuskie. Kolejna książka, książka, z której wydania bardzo się cieszę, dlatego że jest to temat mi bardzo bliski. Książkę napisał doktor Wiktor Krajniak i jest to jego publikacja dysertacji, którą to dysertację doktor Krajniak obronił w dwa tysiące szesnastym roku na Uniwersytecie Zielonogórskim. Tytuł książki Dzieje energetyki wodnej w dorzeczu Bobru. Książka bardzo estetycznie wydana, książka, która omawia szerokie spektrum różnych problemów związanych z energetyką w Dolinie Bobru, ale też, też i nie tylko, dlatego że doktor Krajniak zahacza tutaj również o okolice Jeleniej Góry, takie jak Miedzianka czy też Kowary. Co do Doliny Bobru, Dolina Bobru było to miejsce, gdzie od dawien dawna trwało wydobycie rud żelaza, rud miedzi. O tym oczywiście pisze Wiktor Krajniak, cofając się wstecz niemalże o osiemset lat i cofa się tutaj do wieku trzynastego przede wszystkim. Natomiast wiele uwagi doktor Krajniak poświęcił już czasom późniejszym i tutaj w zasadzie cofa się do końca dziewiętnastego wieku, kiedy to na terenie ziemi lubuskiej czy też Dolnych Łużyc zaczęła być organizowana energetyka w oparciu o obiekty wodne, w oparciu o piętrzenie lustra wody.
I tutaj taki ciekawy epizod z dziejów właśnie energetyki pod Zieloną Górą to moment, gdy młyn Zalmana w Nowogrodzie Bobrzańskim zostaje przebudowany i pewnym takim ewenementem na skalę ówczesnych czasów jest to, że z Nowogrodu Obrzańskiego do Zielonej Góry poprowadzona jest napowierzchniowa linia energetyczna wysokiego napięcia. No, może nie była to zbyt duża odległość, bo około dwadzieścia pięć kilometrów, jednakże jak na tamte czasy była to rzecz mało właśnie spotykana. Także w ten sposób Zielona Góra również podpięła się pod łańcuch sieci energetycznej i patrząc na późniejsze czasy, sporo uwagi w książce również jest poświęconej bardzo znaczącemu obiektowi pod Krosnem Odrzańskim, mianowicie elektrowni szczytowo-pompowej w Dychowie. Potężny obiekt o bardzo ciekawej, modernistycznej architekturze, potężna tama, która znajduje się również w Dolinie Bobru. Obiekt, który z biegiem czasu został przejęty przez marchicką spółkę energetyczną, spółkę, która opanowała w latach trzydziestych również cały rynek energetyczny ziemi lubuskiej, między innymi wchłaniając duży zakład pod Międzyrzeczem, w ramach którego działała elektrownia wodna w Bledzewie, czy też siłownia parowa w Kęszycy. No i w końcu taką klamrą spinającą właśnie te dzieje energetyki wodnej są czasy współczesne, które również są związane jak najbardziej z obiektem dychowskim. Bardzo ciekawa, interesująca książka, wiele unikatowych zdjęć, przede wszystkim świetna baza źródłowa i to, co trzeba wspomnieć, to wysoko oceniona dysertacja Wiktora Krajniaka. Na koniec, proszę Państwa, coś lekkiego i coś przyjemnego. Książka autorstwa Eugeniusza Kurzawy, wieloletniego reportera Gazety Lubuskiej, animatora życia społecznego, poety, osoby, która podczas swojej kariery publicystycznej spotkała na swojej drodze wiele wybitnych osobowości i w ten sposób narodził się pomysł wydania wspomnień właśnie z doświadczeń z różnymi osobistościami Eugeniusza Kurzawy, książki pod tytułem Spis treści. Właśnie pomysł, proszę Państwa, wydania tej książki to zebranie różnych anegdot z życia Eugeniusza Kurzawy. No i ten pomysł też, co warto podkreślić, narodził się w momencie pandemii. Okazało się, że Eugeniusz Kurzawa Odkurzył w zasadzie, wydobył z szuflady wiele interesujących rzeczy, które dotychczas spisywał gdzieś cierpliwie na kartkach papieru i w końcu ukazała się bardzo ciekawa publikacja, która no, przedstawia około pięćdziesiąt różnych postaci. Wśród nich takie osobistości jak Jerzy Urban, u którego Kurzawa kilkanaście lat temu gościł w willi. Tam też powstawał wywiad, który później był opublikowany na łamach Gazety Lubuskiej, z którego to artykułu Kurzawa musiał się pokajać swojej matce, dlatego że była bardzo niezadowolona z tego, że no, ktoś taki jak Jerzy Urban jest tutaj przedmiotem szczególnego zainteresowania jej syna. Były też inne postaci, jak na przykład Tadeusz Różewicz, z którym to Kurzawa próbował przez niejaką panią Iwon nawiązać kontakt i sprowadzić go do Zielonej Góry. Otóż okazało się, że takie spotkanie w Zielonej Górze zostało zaaranżowane, ale nie z inicjatywy Kurzawy. Natomiast sam autor nie miał wówczas odwagi podejść do tego naszego wybitnego polskiego poety. Jest też anegdota związana z Januszem Koniuszem, wybitnym zielonogórskim poetą, który swego czasu również pełnił funkcję przewodnika po ziemi lubuskiej nikogo innego jak Władysława Broniewskiego, który przyjechał swoim służbowym samochodem do Zielonej Góry i Koniusz miał mu asystować w podróży do Stilonu Gorzowskiego, więc podróż była przez różne miasta w kierunku Gorzowa Wielkopolskiego. Zahaczono o Sulechów, Świebodzin, Międzyrzec z racji tego, że Broniewski miał znane co niektórym ciągoty. I tak się akurat złożyło, że wyjazd do Gorzowa Wielkopolskiego zakończył się niegroźną stłuczką. Kierowca był trzeźwy, pasażerom nic w ogóle się nie stało. I patrząc na inne osobistości, które są tutaj zawarte w tym osobliwym spisie treści, są też osoby związane ze współczesnością, takie jak na przykład Wojciech Jaruzelski, nasz prezydent Polski pierwszy po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Tutaj warto zagłębić się w lekturę książki, żeby dowiedzieć się, co łączyło Kurzawę z Wojciechem Jaruzelskim. Warto sięgnąć po tą książkę, żeby zobaczyć choćby nawet dlatego, dlaczego Aleksander Kwaśniewski jest na kartach tej książki opisywany jako Olek, co łączyło też właśnie Kwaśniewskiego z Kurzawą. Także ostatnia lektura, bardzo ciekawa, bardzo przyjemna książka, o tyle poręczna, że zmieści się do bagażu, więc osoby, które mają ochotę zabrać ciekawą lekturę na wojaże majowe, czerwcowe, czy też już wakacyjne, będą miały na pewno z tej książki wielką przyjemność. Ja już Państwu dziękuję za uwagę. Spotykamy się w czerwcu. W czerwcu przygotuję kolejne trzy książki, a już Państwu życzę wszystkiego dobrego.